Kochbunkry nad rzeką Wałpusza. W tym odcinku zabierzemy Państwa na południe Pojezierza Mrągowskiego, gdzie znajdują się pozostałości umocnień pamiętające obie wojny światowe. Przyjrzyjmy się tam kochbunkrom szczycieńskiej pozycji leśnej nad rzeką Wałpusza. Na pierwszej linii obronnej znajdują się schrony piechoty, Gruppenunterstand, kochbunkry pojedyncze oraz co najmniej jeden większy kompleks kochbunkrów. Obejrzeliśmy dokładnie dwa bunkry pojedyncze ze schronami i jeden kompleks kochbunkrów połączony tunelami. W tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku, po doświadczeniach zebranych na frontach toczonej wojny, Niemcy rozpoczęli produkcję niewielkich bunkrów, które miały pomóc zniwelować przewagę aliantów. Niemieccy inżynierowie mieli duże skłonności do komplikowania projektów, w tym jednak przypadku wykazali się daleko idącym konserwatyzmem. Kochbunkry były konstrukcjami bardzo prostymi, zapewniając swoim załogom spartańskie warunki. Mimo to były lubiane przez żołnierzy.
Droga do miejscowości Wałpusz. Po lewej stronie okopy polowe. Tutaj tak zwany kochbunkier. Zasypany częściowo.
Pod koniec drugiej wojny światowej zaczęły wypierać cięższe budowle, gdyż w wielu przypadkach sprawdzały się od nich lepiej. Zazwyczaj składane były z wyprodukowanych wcześniej w fabrykach elementów, które umożliwiały tworzenie różnych konfiguracji. W zależności od potrzeb mogły pełnić funkcję stanowiska obserwacyjnego, karabinu maszynowego, strzeleckiego, dla żołnierza obsługującego Panzerfaust, radiowego, mogły być też użyte do budowy schronu biernego lub składu amunicji.
Widać ślady warstw nalewanych.
Przy produkcji tego typu umocnień dążono do standaryzacji wymiarów. W rzeczywistości można dostrzec różnice w wymiarach pomiędzy bunkrami na poszczególnych pozycjach i odcinkach, w tym na pozycji leśnej.
Kołnierz bunkru pojedynczego od podstawy do końca czterdzieści centymetrów.
Stanowisko to jest częściowo odkryte, co pozwala zmierzyć pierwotnie zakrytą część.
Gdzieś stąd dotąd około siedemdziesięciu pięciu centymetrów. W środku widzimy szalunek, ślady po szalunku i ślady zbrojenia w tym miejscu. W głębi mamy wejście i przysypane wyjście do transzei, która ciągnie się w tamtym kierunku i w tamtym po drugiej stronie drogi.
Nie wszystkie wnętrza bunkrów nadają się do mierzenia, duża ich część jest zasypana. Obiekty lepiej nadające się do tego znaleźć można w głębi lasu.
Jesteśmy w środku koło bunkra, w rejonie rzeki Wałpusza. Bunkier jest bardzo dobry do mierzenia. Od podstawy do krawędzi ma wysokość metr sześćdziesiąt. Sam kołnierz ma czterdzieści centymetrów wysokości. Średnica wynosi sto dwadzieścia.
Wysokość całkowita stanowiska bojowego wynosiła dwa metry, co wymagało użycia przez żołnierzy podwyższenia, które ustawiano na jego dnie.
Czyli od krawędzi wejścia do krawędzi kołnierza ile ma? osiemdziesiąt pięć.
Do bunkra przylega niewielka komora, która mogła pełnić funkcję schronu lub składu amunicji. Wnętrza malowane były na jasne kolory.
Do bunkra przylega schron, zasypany całkowicie. Widzimy sklepienie, szalunek, a widać łączenie w, w głębi. A pomierzymy to może z zewnątrz. Można zauważyć grubsze ściany u dołu. Czyli ta komora mogła służyć za schronienie w razie ostrzału. Skorodowane zbrojenie.
Tu mamy ciekawe zestawienie. Trzy kochbunkry. Zapewne złączone ze sobą. Tu mamy bunkier, który zwieńczony jest kołnierzem, który mierzyliśmy wcześniej. Tutaj jest betonowa kopuła, a pod nią stanowisko, schronienie. Możemy zauważyć, że został wykruszony kołnierz, na którym można było postawić drewniane zaślepienie. Średnica od krawędzi do krawędzi wynosi dziewięćdziesiąt trzy centymetry. Odtąd do końca około półtora metra, a odległość stąd dotąd około metra sześćdziesiąt trzy. Stąd mamy przejście do kolejnego. Widzimy wejście w tym miejscu i dalsze, dalszy tunel do odsuniętego od tego kochbunkra schronu. Tam mamy zasypane wejście. Tu mamy przejście do kolejnego bunkra. Tu mamy odsuniętą kopułę, sklepienie. To jest bardzo ciekawy przykład. Widzimy, że w kopule jest otwór. Otwór na antenę dla radiooperatora. Czyli w środku musiało być stanowisko radiooperatora z anteną i z radiem. Wiem, że to jest pierwsza linia, więc no stanowisko wysunięte i bardzo ważne. Widzimy, że musiało być odlewane na miejscu. Stąd grubość ścian jest nierówna. Tutaj mamy na przykład około dwanaście centymetrów, a tutaj jest osiemnaście. Grubość około dziesięć centymetrów tutaj. Można było zmierzyć dzięki temu otworowi. Wynika z tego, że grubość no jest dwadzieścia dziewięć.
Szczytowa grubość, nie? Bo on tam nie wszędzie ma taką grubość.
Oho. No tak, tam żeśmy mierzyli wcześniej, to było trochę mniej. No ale tutaj ma gdzieś za trzydzieści, dwadzieścia dziewięć, tylko ciężko to zmierzyć, bo jest wykruszone w tym miejscu. No trzydzieści centymetrów kopuła, no to już coś, nie?
Tutaj dobrze widać, że te bunkry nie leżą w jednej linii. Musiałem tu wejść. Miejsce całkiem niesympatyczne. Szerokość w tym miejscu wynosi około pięćdziesiąt pięć, jak dobrze pamiętam. Około pięćdziesiąt pięć. Wysokość będzie z siedemdziesiąt pięć centymetrów.
Poruszanie się korytarzami łączącymi poszczególne stanowiska było bardzo utrudnione przez wąskie przejścia. Obecnie jest to jeszcze trudniejsze.
Widzimy drewniany element pozostałości szalunku z gwoździami. Wejście jest bardzo wąskie. Oczywiście śmieci. Spróbujemy wejść do środka, zobaczyć, jak to wygląda. Przycisnąć się. A jesteśmy. Bardzo przyjemnie jest w środku. Idziemy dalej. O, widać, jak wyglądał komora, wejście od strony środkowego bunkra. I tu mamy bunkier pierwszy. Sklepienie, jak mierzyliśmy niedawno, dosyć grube. Około trzydziestu centymetrów. Same ściany według dokumentów mają po dziesięć centymetrów, co nie dawało zbyt dużej ochrony. Tu mamy przejście do stanowiska bojowego, no ale nie przyciśniemy się tam, nie ma sensu, bo można wejść od tamtej strony. Znaczy nie jest upiększone jakimiś napisami. Tam kolejna komora, podobna do poprzedniej. No i kolejne doświadczenie. Wejść do bunkra jest łatwo, ale już trudniej jest wyjść. Pewnie wyjście wygląda dosyć, dosyć śmiesznie.
Ale polecam każdemu.
dwudziestego piątego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku niemiecka linia obronna nad rzeką Wałpusza została poddana próbie. Rano tego dnia jeden z rosyjskich pułków dwieście trzydziestej ósmej Dywizji Strzelców po przeprawieniu się przez rzekę napotkał na swojej drodze kilka bunkrów. Linia ta, obsadzona najprawdopodobniej przez oddział z dwieście dziewięćdziesiątej drugiej Dywizji lub oddział podlegający dowódcy tej dywizji, nie była w stanie zatrzymać natarcia. W drugiej połowie dnia Rosjanie wyszli na tyły umocnień, a następnie napotkali na silny opór w rejonie miejscowości Ochudno. Ale o tym opowiemy Wam w innym odcinku.